W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy na cmentarz ewangelicki w Sosnowcu. Cmentarz ewangelicki w Sosnowcu wchodzi w skład cmentarza wielowyznaniowego. Założony został w roku 1894 i jest to najciekawsza sosnowiecka nekropolia. Tę datę potwierdzają oryginalne dokumenty przechowywane w archiwum parafii ewangelickiej. Spisany po rosyjsku protokół na temat przekazania sprzedaży gruntów pod cmentarz ewangelicki oraz sprawozdanie z posiadanego majątku sporządzone dla konsystorza przez księdza Eugeniusza Ernesta Utke. Nad cmentarzem góruje mauzoleum Dietlów, położone w centralnej części cmentarza. Mauzoleum rodziny Dietlów jest budowlą murowaną, wolno stojącą, usytuowaną centralnie pośrodku cmentarza. Wybudowane na rzucie koła z potężnych bloków kamiennych z detalem rzeźbiarskim. Zostało wzniesione z tufu wulkanicznego. Wnętrze rotundy podzielone jest na dwa poziomy. Część górna pełni rolę kaplicy cmentarnej. Mauzoleum otoczone jest niskim murem na rzucie prostokąta. W krypcie kaplicy w centralnym miejscu spoczęły doczesne szczątki Henryka Dietla i jego żony Klary. Usytuowano tutaj również 22 nisze grobowe przeznaczone dla potomków Dietla. W dwóch z nich pochowano brata Klary Dietl, Richarda Jakoba wraz z małżonką Heleną z domu Schroeter. I taka ciekawostka. Pod koniec II wojny światowej radziecki żołnierz, wchodząc do podziemi mauzoleum, przewrócił stojące tam popiersie Henryka Dietla, pozbawiając go nosa. Obiekt i teren cmentarza ewangelickiego w Sosnowcu był dewastowany i rozkradany. Na początku XXI wieku z mauzoleum wykradziono lichtarze, skradziono mosiężne detale z drzwi oraz zerwano miedziane obróbki blacharskie i pokrycia dachowe.
Cmentarz podzielony jest na 7 sektorów. Znajdują się tutaj m.in. grobowce rodzinne sosnowieckich przemysłowców. Spoczywają tu m.in. Henryk Dietl 1839-1911, sosnowiecki przemysłowiec, filantrop i społecznik. Klara Dietl 1857-1930, żona Henryka Dietla. Paul Lamprecht 1844-1907, sosnowiecki przemysłowiec. Paweł Aleksander Lamprecht 1882-1964, sosnowiecki przemysłowiec. Ludwik Mauwe 1840-1915, inżynier górnictwa, dyrektor dóbr należących do spadkobierców hrabiego Jana Renarda w Sosnowcu. Konrad Gamper 1846-1899 wybudował w sosnowieckim Konstantynowie wytwórnię kotłów parowych. Jan Meyerhold 1860-1929, sosnowiecki przemysłowiec.
Ksiądz Jerzy Tyc, 1888-1944, duchowny luterański. Waldemar Zillinger, 1888-1957, polski fizyk, nauczyciel, długoletni dyrektor liceum imienia Stanisława Staszica w Sosnowcu. Warto przypomnieć, że od momentu odzyskania przez Polskę niepodległości w 1918 roku po cały okres międzywojenny Sosnowiec był miastem wielokulturowym i wielowyznaniowym. Jak podają źródła historyczne, w roku 1905 w mieście zamieszkiwało ponad 5000 ewangelików. Jak pokazują archiwalne plany, najstarsze groby znajdowały się w tylnej części cmentarza, za wybudowaną w roku 1912 kaplicą Dietlów. Po II wojnie światowej w Sosnowcu liczba osób wyznania ewangelickiego znacząco zmalała. Był to skutek silnych represji i emigracji luteran. Przez to też zmalała liczba pochówków na cmentarzu. Rodziny zmarłych wyjeżdżały i osiedlały się w różnych krajach, a pozostawione groby niszczały. Co ważne, na początku lat 70. XX wieku na prochach ewangelików zaczęły powstawać groby katolickie. Pierwszym takim grobem był grób Anny Markiewicz, która zmarła w roku 1973. Groby katolickie najczęściej pojawiały się w najstarszej części cmentarza. Obecnie dominują, choć zachowała się jeszcze część grobów ewangelickich, głównie z okresu międzywojennego.
Najbardziej okazałą budowlą znajdującą się na sosnowieckim cmentarzu ewangelickim jest położona w jego centralnej części kaplica Dietlów. Oprócz wspomnianej kaplicy w nekropolii znajduje się jeszcze jedna okazała budowla. Jest to grób rodziny Meyerholdów. Jej kształt nawiązuje do stylu mauzoleum. Jest to też przykład dwuczęściowego grobowca. Korpus, część naziemna, mieści schody prowadzące do części podziemnej krypty. Część naziemna grobowca oparta jest na planie kwadratu, a krypta podzielona jest na trzy w miarę równe części. Grobowiec rodziny Meyerholdów powstał prawdopodobnie na początku XX wieku. W wielu przypadkach nagrobki wykonane zostały z czarnego marmuru. Wysoki, prosty obelisk mógł przypominać pomnik. Na sosnowieckim cmentarzu znajdziemy także nagrobki przypominające kształtem żydowskie macewy. Cmentarz ewangelicki w Sosnowcu jest ciekawym miejscem kryjącym jeszcze wiele tajemnic zagadek. Obiekt można zwiedzać od godzin rannych do zmroku. Po wcześniejszym uzgodnieniu istnieje także możliwość wejścia do mauzoleum Dietlów. Tradycyjnie jest ono zwykle otwarte 1 i 2 listopada. Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.